Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu konkretnie o marketingu. Tym razem będzie nie tylko konkretnie, ale też krótko. Jak być może wiesz, raz na jakiś czas eksperymentuję z najróżniejszymi formatami, więc jeżeli masz przed sobą <laughs> akurat krótki spacer, może drogę do lokalnego sklepiku, albo bardzo krótką drogę do pracy, czy być może nawet przejażdżkę windą, w co po niektórych wieżowcach w górę i w dół, to kto wie, może zdążysz wysłuchać akurat tego odcinka, ponieważ dziś mam dla Ciebie 3 proste rady w zakresie optymalizacji kampanii na generowanie leadów na Facebooku. Zaczynajmy. Generowanie leadów na Facebooku to jeden z moich absolutnie ulubionych celów reklamowych, czyli mówimy tutaj o celu pozyskiwania kontaktów bezpośrednio w menadżerze reklam. Ilekroć prowadzę szkolenia z reklamy na Facebooku, pytam ludzi o to, czy kiedykolwiek zetknęli się z reklamą tego typu. I wychodzi wówczas spaczenie marketera, ponieważ dla mnie ten format jest absolutnie rozpowszechniony. W rozmowach z kolegami z branży, czy właśnie z różnego rodzaju firm ciągle omawiamy różnego rodzaju skuteczne formaty i metody docierania do użytkowników. Rozmawiamy o testach landing page'y kontra testy formularzy pozyskiwania kontaktów właśnie. I omawiamy wyniki takich testów. A potem okazuje się, że spotykam marketerów na sali i praktycznie nikt jako odbiorca z tego typu reklamą się nie zetknął, co jest szalenie ciekawe i powtarza się regularnie od lat. Co więc dopiero wymagać od użytkowników już bezpośrednio na rynku, czyli takich, którzy nie są po tej marketingowej stronie mocy. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ z mojej perspektywy, jeżeli chodzi o optymalizację kampanii typu pozyskiwanie kontaktów, których celem jest generowanie leadów poprzez Facebooka, to warto zastanowić się nad trzema rzeczami, które mogą mieć niebagatelny wpływ na to, czy nasze kampanie będą przywoziły zakładane efekty, czy też nie, a nie wszystkie z tych elementów są całkowicie zależne od nas. Stąd pierwsza rzecz, o której chciałem Ci powiedzieć, to jeżeli zamierzasz dopiero po raz pierwszy uruchomić reklamę typu pozyskiwanie kontaktów, a Twoim celem stojącym za tym może być szereg rzeczy, o których myślę, że kiedyś nagram osobny odcinek. Na przykład możesz chcieć uzyskać więcej zapisów do newslettera, ale możesz też na przykład chcieć pozyskiwać kontakty dla działu handlowego, pozyskiwać osoby chętne do pracy itd., itd. To nastaw się z góry, że mniej więcej połowa leadów, które wpadną tą drogą, będziesz musiał bądź musiała wyrzucić do kosza.
Mimo że całe przejście procesu zostania kontaktem biznesowym dla Twojej firmy to jest szereg kliknięć, podczas której musimy zobaczyć swoje dane, przejść przez ekran początkowy, zaznaczyć kilka zgód i na końcu jeszcze cały proces ponownie potwierdzić, to potem, kiedy następnego dnia, czy nawet po kilku godzinach handlowiec Twojej firmy, czy inna osoba będzie kontaktować się z danym tak zwanym brzydko leadem, może się okazać, że ta osoba stwierdzi, że albo nic takiego nie kliknęła, albo że w ogóle nie wie, o co chodzi, albo że wcale nie jest zainteresowana. I zauważyłem, że spora część marketerów czy reklamodawców wtedy się po prostu irytuje i stwierdza, że coś jest nie tak z tym całym formularzem, prawdopodobnie źle uruchomiliśmy swoją reklamę, albo po prostu na Facebooku nie ma wartościowych kontaktów dla naszego biznesu. To ostatnie to częsta rzecz w kontekście ludzi związanych z B2B. Tymczasem prawda jest zupełnie inna. Być może czasami tym głównym elementem, który wpływa na to, czy osoba pamięta, że z tobą się kontaktowała, czy nie, jest po prostu kwestia czasu. Stąd powinniśmy kontaktować się z osobami, które zostawiają tego typu dane do siebie jak najszybciej. Ale czasami może to być po prostu kwestia tego, że ktoś wyklikał bardzo dużo takich reklam, albo wchodzi w interakcję z wieloma reklamami, albo realnie zrobił to jakoś na szybko przypadkiem. No cóż, może niektórym się udaje. To, co jest najważniejsze z Twojej perspektywy, to że druga połowa tych tak zwanych leadów będzie jak najbardziej dobrej jakości. Co to oznacza? To oznacza, że dawaj szansę temu celowi reklamowemu, a następnie bezpośrednio w menadżerze reklam, kiedy będziesz obserwować, jakie są koszty za leada, nałóż to później już w swoich własnych systemach analitycznych na to, ile z tych leadów było rzeczywiście wartościowych bądź kwalifikowanych. Bo może się wówczas okazać, że koszt tego typu leada bezpośrednio pozyskanego z Facebooka, mimo że cała ścieżka wydaje się łatwiejsza, jest po odpowiednich wyliczeniach wyższy niż pozyskiwanie kontaktu inną drogą, na przykład poprzez landing page, teoretycznie mniej wygodną, bo wszystkie rzeczy trzeba po drodze wypełnić, a w praktyce może się okazać, że jednak na koniec dnia dla Ciebie, jako dla firmy prowadzącej tego typu proces generowania leadów, jest to po prostu opcja bardziej opłacalna. Wątek numer 2 z kolei, na który już mamy wpływ, to wątek dotyczący tego, w jaki sposób podejść do tworzenia kopii związanego z generowaniem leadów, czyli pozyskiwaniem kontaktów poprzez Facebooka. Zauważyliśmy bowiem jako Digitalk w toku szeregu kampanii, że jeżeli chcemy podnieść jakość leadów i chcemy, żeby osoby, które kontaktują się z firmą, zostawiają te dane kontaktowe, były rzeczywiście tymi osobami, które wiedzą, na co się piszą w większej niż standardowo liczbie przypadków, to trzeba w kopii bezpośrednio opisać mechanikę działania tej reklamy.
To nauczka, tudzież nauka, którą wyciągnęliśmy z pewnej kampanii dla firmy zajmującej się rekrutacją opiekunek osób starszych. Praca ciężka i jak wiadomo nie jest to rzecz, na którą człowiek jakoś mega chętnie będzie się zgłaszał, natomiast wówczas my w imieniu tejże firmy szukaliśmy osób, które byłyby gotowe zostawić do siebie kontakt, aby następnego dnia rekruter bądź rekruterka z firmy naszego klienta zadzwonił do takiej osoby i porozmawiał z nią na temat tego, czy ta praca jest dla niej, czy spełnia jakieś podstawowe kryteria i tak dalej, i tak dalej. Uruchomiliśmy więc dwa rodzaje kampanii. Jedną standardową, opartą bezpośrednio o landing page, ale drugą eksperymentalną, opartą właśnie o cel pozyskiwania kontaktów. Co się okazało? O ile landing page zapytania czy leady w tym momencie generował, o tyle formularze kontaktowe praktycznie wcale. Pochyliliśmy się więc wówczas nad danymi bezpośrednio w menadżerze reklam. To, co wyszło z tej analizy, to fakt, że ludzie otwierają te formularze, czyli klikają w reklamę, co dla mnie było sygnałem, że są bezpośrednio zainteresowani czymś takim, natomiast później nie przesyłają już tego formularza dalej. Zaczęliśmy się więc zastanawiać, z czego może to wynikać. I właśnie dlatego opowiedziałem Ci na początku o tej swojej historii, o swoich doświadczeniach z sali szkoleniowej. Doszliśmy bowiem do wniosku, że być może w zasadzie jest tak, że ktoś klika taką reklamę, widzi jakiś dziwny formularz, który z automatu wypełnia się jego danymi i po prostu nie wie, czy to jest może jakiś internetowy scam, może jakieś oszustwo, może właśnie ktoś kradnie jego dane. Bo okej, możemy zdyskredytować ten styl myślenia, ale zastanów się, jeżeli nie jesteś osobą, która mega mocno siedzi w takich rozwiązaniach internetowych, naczytasz się na portalach o tym, co się może zadziać złego, jeżeli po tym internecie, jak to się kiedyś mówiło, surfujesz, czy po prostu po nim chodzisz i widzisz nagle po kliknięciu na Facebooku coś, czego normalnie nie widujesz, bo zazwyczaj kiedy coś klikniesz, to po prostu przenosisz się do jakiejś innej strony albo do Messengera, to faktycznie można w tym momencie spękać i taki formularz wyłączyć. Postanowiliśmy więc sprawdzić, czy rzeczywiście tutaj leży problem. I od tej pory zaczęliśmy na końcu tego typu reklam dodawać kopię mniej więcej tej treści. Kliknij, a formularz, który się otworzy, automatycznie wypełni się danymi. Po kilku kliknięciach prześlesz go dalej, a następnego dnia rekruter od nas skontaktuje się z Tobą, żeby porozmawiać o ofercie pracy. Generalnie było więc to copy, które tłumaczyło, jak reklama działa, co zadzieje się po momencie kliknięcia, jak wygląda cały proces. I to wystarczyło. Nagle zanotowaliśmy, że kilkanaście, a później i kilkadziesiąt procent osób, które otwierają ten formularz więcej w stosunku do pierwotnej wersji, rzeczywiście zostaje tymi potencjalnymi kontaktami.
Inna sprawa to oczywiście, jak przełożyło się to później już bezpośrednio na to, ile udało się pozyskać tą metodą opiekunek osób starszych. Ale dla nas najważniejsze było w danym momencie zwiększenie wolumenu, ponieważ na to byliśmy przede wszystkim nastawieni, wychodząc z założenia, że im większy wolumen, tym więcej na koniec dnia potencjalnych kandydatek, bądź kandydatów na opiekunki, opiekunów osób starszych. Takie były założenia z klientem. I ta metodyka jednocześnie jest moją radą numer 3, ponieważ tłumaczenie procesu, co się zadzieje i jak działa reklama Lead Ads, to był nasz punkt wyjścia w przypadku grup docelowych, które być może nie są aż tak obyte z internetem. Choć z drugiej strony nie chciałbym tutaj nikogo obrażać, bo można być doskonale obytym z internetem i z jego użytkowaniem, a z pewnymi rzeczami po prostu się nie zetknąć. To tak na marginesie, gwiazdka na końcu zdania. Natomiast dokładnie tę samą metodykę zaczęliśmy również przekładać do grup dużo bardziej wyspecjalizowanych. Przykładowo, czasami zdarza nam się uruchamiać kampanie generujące kontakty do marketerów, takich jak ty po drugiej stronie w tej chwili, albo na przykład do programistów, albo do innych grup docelowych, które mają jedną cechę. Są wysoce świadome tego, co może się zadziać z ich danymi, jak ja później jako marketer mogę te dane wykorzystać. I wówczas okazało się, że w przypadku takich grup docelowych, a szczególnie programistów, jedną zmianą w kopii, która pomagała pozyskiwać więcej leadów z reklamy z celem pozyskiwania kontaktów, nie było już <laughs> oczywiście tłumaczenie tego, jak działa formularz, ale zamieszczanie na końcu informacji, że tych danych użyjemy wyłącznie w celu kontaktowym do tej konkretnej rzeczy. Dlaczego wymagało to dodatkowego określenia? W końcu te same rzeczy napisane są w zgodach marketingowych? Nie wiem. Może po prostu wynika to z faktu, że żeby te zgody przeczytać i ewentualnie zobaczyć, na co się mamy zgodzić, to musimy już się przez ten formularz przeklikać. A żeby się do niego przeklikać, trzeba go otworzyć. Stąd wzięliśmy ten komunikat de facto podobny z tym, co jest na końcu, już bezpośrednio na etapie zgód i wyjęliśmy go wcześniej, żeby pokazać ludziom, co się zadzieje z ich danymi i że mamy tak naprawdę czyste intencje. Także pozdrawiam wszystkie osoby bardziej świadome technikaliów, RODO i podobnych rzeczy po drugiej stronie. Okazuje się, że być może Ciebie również coś takiego uspokaja. Jeżeli tak, daj mi znać, a chętnie opowiem o tym w którymś z odcinków podcastu, że więcej osób potwierdza moją, powiedziałbym tutaj, hipotezę czy mój pomysł na optymalizację kampanii. I to tyle. Daj mi proszę z kolei znać, słuchaczu bądź słuchaczko, czy tego typu krótsze odcinki skupione na kilku prostych growth hackach, można by było powiedzieć, a mówiąc ładnie po polsku, po prostu radach czy jakichś doświadczeniach wynikających z optymalizacji są dla Ciebie interesujące, a wówczas będę nagrywał ich jeszcze więcej. Oczywiście, jeżeli ten podcast Ci się spodobał, to gorąco Cię zachęcam do szerowania go gdzieś w mediach społecznościowych, oceniania, jeżeli ta aplikacja, z której korzystasz, na to pozwala, czy obserwowania, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A na dziś to już wszystko. Bardzo Ci dziękuję za to, że jesteś ze mną. Życzę Ci miłego dnia i do usłyszenia. Cześć!